Witam z Retro-Piwnicy. Dziś przyszła do mnie malutka paczuszka, w której powinny być elementy pozwalające uruchomić to, co jest w tej większej paczuszce. Zatem bez zbędnej zwłoki otwieramy i sprawdzimy, co tutaj jest i czy to nam się faktycznie przyda. Już tłumaczę za moment, o co w tym wszystkim chodzi. To sobie otworzymy. To też nas nie będzie interesować. Otwieramy teraz tą malutką kopertkę. A w środku, uwaga, 5 malutkich kosteczek. Nie wiem, czy widać, czy wyostrzy. I są to układy pamięci do płyty, która znajduje się tu, do płyty od Atari 65XE. Otwieramy zatem sobie to. Co to za płyta? Skąd ona się wzięła? Co się stało? Jakiś czas temu na OLX zamówiłem sobie Atari 65XE. Nie potrzebowałem akurat takiego, bo już w swojej kolekcji mam wyszykowaną sztukę, ale że była ta Atarynka w bardzo dobrej cenie, no to skusiłem się. Oczywiście kupowanie w ciemno na OLX w wersji, gdy jest napisane, że sprzęt jest tak zwany niesprawdzony, no to wiadomo, o co chodzi. Ale no cena była też faktycznie bardzo dobra, więc tym razem mówię, zaryzykuję. Może coś tam się uda. W tej chwili widzicie mniej więcej, jak cały komputer na zdjęciu, jak wyglądał cały komputer po tym, jak go rozpakowałem, a tak wygląda płyta. Dobra, i co się stało, jak podłączyłem to? No, standardowo nic. Czarny ekran. No to wymontowałem płytę ze środka, wyczyściłem, bo to wszystko było oczywiście brudne. Szybka tam jakaś diagnostyka na zasilaczu. Posprawdzałem, czy napięcia dochodzą. Posprawdzałem kondensatory, ale bez wylutowania ich z płyty, takim testerem. Każdy coś tam zwrócił, oprócz jednego, który znajduje się tu.
Więc jego wylutowałem i dopiero dał się sprawdzić po wylutowaniu. Okazało się, że oczywiście, że był dobry, ale już na wszelki wypadek, skoro wylutowałem, to wstawiłem tutaj nowy. To było chyba, zdaje się, 10 mikrofaradów. Ja wstawiłem 22 mikrofarady. Też był sprawdzony ten kondensatorek, wszystko ładnie trzyma parametry. Posprawdzałem napięcia, dochodzą do każdego układu. Układy tam zaczęły robić się oczywiście troszkę ciepłe. Żaden układ nie parzył. Ogólnie wszystko to wyglądało na tej płycie ok. Poza tym, że po prostu brakuje tego obrazu, tak? Czarny ekran. No więc troszkę w ciemno postanowiłem wylutować dwie kostki pamięci, wlutować w ich miejsce podstawki, no i czym prędzej zamówiłem, poszukałem, zamówiłem nowe kostki pamięci, bo te kostki podobno są nowe, nigdy nie używane. Były tutaj kostki 120 nanosekund, ja zamówiłem, akurat to były setki do kupienia, więc zamówiłem setki. I takie tutaj dzisiaj wstawimy dwie sztuki i sprawdzimy, czy płyta wstanie. Testowałem na pozłączu RF wtedy. Tak samo dzisiaj też przetestujemy. Także w monitorku moim mam już wyszukany ten sygnał, bo oczywiście dał się wyszukać, ale to był czarny ekran. Tak to by wyglądało. No to nie wiem, czy najpierw może pokażę, jak to wygląda w ogóle bez kości pamięci. Płyta reaguje dokładnie tak samo, jak z zamontowanymi tamtymi, z przylutowanymi tamtymi starymi kostkami, które były oryginalnie. Zatem za moment wracam, znajdę tylko zasilacz, podłączę do płyty, podłączymy sobie przewodzik i pokażę Wam, jak to aktualnie wygląda po włączeniu tej płyty. Dobra, widzimy się za moment, tylko znajdę i podłączę zasilacz. Dobra, już jestem, zajęło to moment, musiałem znaleźć ten zasilacz, bo oczywiście gdzieś go wsadziłem od ostatniego grzebania przy tej płycie i przez chwilę nie mogłem sobie przypomnieć gdzie, ale już jest. Mamy zasilacz, podłączymy do płyty. Zasilacz wpięty, kabelek RF podłączymy do modulatora.
Ups, uderzyłem oczywiście. Tutaj te nasze kostki. Także przypominam, odpalimy tą płytę na moment, całkowicie bez pamięci. Zasilacz podłączam do przedłużacza. O, pyknęło. Dobra. Tutaj jeszcze tylko sobie przestawię kamerkę, żebyście widzieli mniej więcej, o co chodzi. Włączymy. Wszystko jest. Uwaga, tutaj było wcześniej wyszukane to odpowiednie pasmo, gdzie znajdowało wcześniej na wlutowanej pamięci. Później wylutowałem i sytuacja po, uwaga, pstrykam, wygląda tak. Napięcie jest włączone, dochodzi do układów. Wyłączam, włączam, wyłączam. Taka jest aktualnie reakcja płyty na brak kostek pamięci. No dobrze, wracamy do widoku na płytę i sprawdźmy, czy coś wybuchnie, jak zamontujemy sobie kostki. To są kostki Sharpa w symbole LH2464. No to bierzemy kolejno. Tylko podejrzewam, że właśnie nóżki mogą mieć delikatnie powykrzywiane i najpierw pewnie trzeba troszeczkę skorygować je, żeby to ładnie weszło, chyba że sprawdzimy jakąś inną kostkę, która będzie bardziej równa. Ta wygląda lepiej. Dobra. Montuję pierwszy układ. No, nie jest tak prosto jednak, bo te nóżki są delikatnie ponaginane. No, myślałem, że tak łatwo wejdzie, a tu trzeba się nagimnastykować jednak.
Doginam troszkę, bo są za bardzo mają szeroki jakby rozstaw. I tu mi nie chcą wskoczyć w te podstawki. O, coraz lepiej. Dobra, już tu wygląda całkiem nieźle. Tą jedną chyba już będę mógł docisnąć. Ok. Jeszcze tylko uniosę tu, zobaczę z drugiej strony, jak wygląda sytuacja. Spójrzcie, kontrola tej jednej kostki. Chyba dobrze weszła. I teraz sobie dobiorę tutaj jakąś drugą, która wygląda na w miarę proste nóżki, że ma. Tu troszeczkę sobie też je podoginam. Jednak nie muszą być one przygotowane już do pracy w podstawce, tylko bardziej pewnie do lutowania. Tu troszeczkę jeszcze chyba trzeba. Chociaż może tu już całkiem nieźle pasuje. Oczywiście nie widzę z drugiej strony, ale tak na czuja. Dobra, przytrzymujemy i bach. Szybka kontrola jeszcze. No jak dla mnie to wygląda ok. Tak się tu przyglądam z obu stron, czy to faktycznie ładnie wskoczyło, czy gdzieś tam nóżka się jakaś nie podwinie. No dobra. No to teraz trzeba trzymać tylko kciuki, żeby ta płyta ruszyła. Tu już nam chce się monitor wyłączyć, ale my mu nie damy. Dobra, odliczamy. 3, 2, 1. Zanim się wyłączy. Bach. I nic nie ma. I jeszcze raz. Nie, monitor nam się wyłączy. <laughs> Jeszcze raz, bo nam się monitor w tym samym momencie wyłączył. Brak sygnału. Jednak nie wstaje.
Sprawdźmy, czy kostka któraś się grzeje. Za bardzo to nie.
To co to może być innego?